Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dziś porozmawiamy o pewnej roślinie leczniczej, a raczej o żywicy z tej rośliny, która jeszcze kilka lat temu w ogóle w Polsce nie była znana. Natomiast obecnie jest coraz bardziej popularna ze względu na to, że ma bardzo mocny wpływ na wiele dolegliwości. Roślina ta się nazywa boswellia serrata albo kadzidłowiec indyjski. I jak nazwa wskazuje kadzidłowiec, to przede wszystkim ta żywica była wykorzystywana do kadzidła, żeby oczyścić pomieszczenie, ale też bardzo pozytywnie wpłynąć na układ oddychania. Chociaż w starożytnej Grecji, w Egipcie, w Persji, gdzie była właśnie do kadzidła używana, była nazywana taką żywicą magiczną. Tak naprawdę ma działanie rozkurczowe, przeciwbólowe, przeciwzapalne, przeciwdepresyjne, no to oczywiście można ją nazwać rośliną magiczną. Jeżeli chodzi o potwierdzone naukowo działanie boswellii serrata, to poleca się ona przede wszystkim na problemy kostno-stawowe, na układ oddychania, szczególnie przy astmie oskrzelowej oraz przy problemach w układzie pokarmowym i to nawet bardzo poważnych, jak dla regulacji pracy wątroby przy mocnych stanach zapalnych, zapobiega rozwojom stanów zapalnych nawet przy wirusowym zapaleniu wątroby oraz doskonale goi śluzówki. Dlatego poleca się przy wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego. Ja Wam dzisiaj podam pewien przepis, jak można zrobić nalewkę właśnie z tych kryształków, z tej żywicy. I będziecie mogli w domu sobie taką nalewkę zrobić i stosować. Dlatego bądźcie ze mną do samego końca nagrania i pamiętajcie też o subskrypcji kanału. Ale zacznijmy od tych potwierdzeń naukowych. O kilku badaniach chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Przede wszystkim o tym, dlaczego tak wspaniale działa przeciwzapalnie. Tu widzicie jedno z badań, które potwierdza to działanie przeciwzapalne i tłumaczy to w taki sposób, że boswellia serrata hamuje produkcję enzymów w naszym organizmie, który wywołuje stany zapalne. Znacznie obniża poziom cytokin prozapalnych i dlatego poleca się właśnie w chorobie reumatoidalnej i w chorobie Crohna. Kolejne badanie też potwierdza pozytywny wpływ na organizm przy chorobie reumatoidalnej, ale też pokazuje przy różnego rodzaju zmianach zwyrodnieniowych stawów i kręgosłupa może być skuteczna. Boswellia serrata powoduje, że zwiększa się ruchliwość stawów, szczególnie przy takiej spiętości porannej. Również usuwa obrzęki i usuwa bóle w stawach. W innych badaniach jest też informacja, że kadzidłowiec poprawia histopatologię kości, jakby strukturę kości. Działa też profilaktycznie, jeżeli chodzi o zmiany nowotworowe. I w kierunku nowotworów też było kilka badań przeprowadzonych, na przykład, że kadzidłowiec ogranicza rozrost komórek rakowych, zapobiega ich przenikaniu do zdrowych tkanek. Zobaczcie, jak wspaniała roślina. Mało tego, bardzo pozytywnie właśnie wpływa zarówno na ostre stany zapalne w górnych drogach oddechowych, można ją stosować przy katarach, przy przeziębieniu, przy kaszlu, jak i przy zmianach przewlekłych, chroniczne stany zapalne w oskrzelach, chroniczne zapalenie zatok albo astma oskrzelowa. Można też ją stosować z sukcesem przy różnego rodzaju zmianach na skórze. Bardzo ciekawe jest jej działanie przeciwalergiczne na skórę, w tym przy alergiach pokarmowych. Też się sprawdza. No, możliwe właśnie dlatego, że potrafi zregenerować pracę całego układu pokarmowego. I teraz, czy jest ona dostępna w Polsce? Czy możemy dla siebie taką roślinę nabyć i stosować? Jest ona dostępna, owszem, w trzech postaciach. Można korzystać z olejku eterycznego. Olejki się sprawdzają do inhalacji, właśnie jeżeli są problemy w układzie oddychania. Sprawdzają się też do smarowania na problemy stawowe. Można też olejki wykorzystać do kąpieli jako olejek odprężający na depresję, na nerwicę lub jeżeli występują jakieś dolegliwości na skórze. Inna postać boswellia serrata to ekstrakty roślinne, takie wyciągi z tej rośliny w postaci proszku zamkniętego w kapsułkach, takie suplementy diety. Jeżeli chcemy korzystać z suplementu diety, to powinniśmy zwracać uwagę na zawartość kwasu bosweliowego, bo to dzięki temu kwasowi między innymi zawdzięczamy to wspaniałe działanie na nasz organizm. Ogólnie boswellia serrata ma bardzo dużo różnych związków, ale w większości badań właśnie na ten kwas bosweliowy zwraca się uwagę. I dlatego, kiedy patrzymy na etykietę, patrzymy, czy wypisane jest, że dodatkowo nie jest tylko ekstrakt, tylko jest standaryzowany na kwas bosweliowy i ile tego kwasu jest, bo poleca się, żeby uzyskać pozytywny efekt wsparcia dla swojego organizmu, stosowanie od 250 do 500 mg tego kwasu 3 razy dziennie. I to poleca się przy takich zmianach przewlekłych, bo trzeba to stosować przez dłuższy okres. W stanach ostrych można to stosować nawet troszeczkę więcej, bo stosujemy w stanach ostrych to po prostu przez krótszy czas. Natomiast jest też dostępna żywica. I właśnie z żywicy my możemy sobie w domu przyrządzić nalewkę. I teraz Wam podam przepis. Jest on bardzo, bardzo prosty. Na jedną część żywicy kadzidlowca indyjskiego będzie nam potrzebne 5 części alkoholu 40-60%. Alkohol koniecznie trzeba podgrzać, powinien być ciepły. Mieszamy najlepiej w ciemnej butelce i odstawiamy na 7 dni w ciemne miejsce. Codziennie podchodzimy i potrząsamy butelką. Zażywać trzeba po 5 ml 3 razy dziennie. I to możemy stosować do wewnątrz, jak również dokładnie tą samą nalewkę my możemy stosować do nacierania stawów, bo przy nacieraniu stawów jeszcze lepiej będziemy wspomagać ten proces przeciwbólowy, zwiększamy ruchliwość, działa to też bardzo mocno przeciwzapalnie i przeciwobrzękowo. Natomiast ta sama nalewka może być stosowana w różnych innych problemach, na przykład przy problemach górnych dróg oddechowych. I dokładnie tak samo jak z ekstraktami suchymi w postaci kapsułek, to tu przy stanach ostrych troszeczkę zwiększamy ilość i nie 3 razy dziennie po 5 ml, tylko 4 razy dziennie. I bardzo dobrze, jeżeli będziemy taką nalewkę łączyć z miodem naturalnym. Jeszcze przyspieszymy wtedy to działanie przeciwzapalne. Bardzo prosto zrobić taką nalewkę, a zawsze warto mieć pod ręką, żeby gdzieś tam w szafce u nas stało. Mam nadzieję, że ten temat dla Was był ciekawy i będziecie mogli wykorzystać to dla siebie. A ja bardzo dziękuję Wam za uwagę. Po inne nagranie dotyczące problemów z układem kostnym na przykład sięgnijcie do opisu pod tym wideo. Kilka linków dodatkowych Wam tam podrzucę. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.